Tak, mamy 2020, witam Was wszystkich w nowym roku. Jeżeli mówię troszeczkę przez nos, to tak, jestem chora, ale nie powstrzyma mnie to od nagrania nowego filmiku. Spisałam sobie je wszystkie, jest ich około 10 i mam nadzieję, że wszystkie będą dobre. I na wszystkie starczy mi pieniędzy, bo szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę cenę obecnych gier, najprawdopodobniej pójdę z torbami. Zacznę od tego, co wychodzi jako pierwsze, czyli Ori and the Will of Wisps. 11 lutego wychodzi druga część Ori and the Blind Forest, czyli takiej platformówki, która jest platformówką dla ludzi, którzy uwielbiają cierpieć. Tak, bo to nie jest taka platformówka dla kogoś, kto lubi sobie relaksacyjnie sobie po prostu zwyczajnie poskakać. Nie, to jest platformówka dla ludzi, którzy lubią sobie złamać palce na padzie. Ewentualnie klawiaturze, bo szczerze mówiąc pierwszą część grywałam na klawiaturze i muszę wam przyznać, że dzięki temu mam nieprawdopodobny rozstaw palców. Ori and the Will of Wisps to kontynuacja poprzedniej gry i jedno, co na pewno trzeba powiedzieć, że ta gra wygląda przepięknie. Jako człowiek, który, powiedzmy sobie szczerze, mam po prostu niesamowitą słabość do pięknej grafiki, to Ori and the Blind Forest wyryło się w mojej pamięci niczym, wiecie, tak w skale ci pierwotni ludzie ryli i wtedy mi się tak właśnie wyryło. To Ori and the Will of Wisps wygląda jeszcze lepiej i muszę przyznać, że nie mogę się doczekać, jak odpalę to na moim komputerze, który jest w stanie znieść taką grafikę i po prostu będę siedzieć i patrzeć. Przy okazji, jak zapewniają sami twórcy, historia ma być równie ciekawa i równie piękna jak w jedynce, a także mają być elementy RPGowe, więc naprawdę mnie to interesuje i ciekawi, ponieważ do tej pory była to platformówka w stylu Metroidvanii, a jak tam zamierzają upchnąć RPG, nie mam pojęcia, ale czekam na to. Druga pozycja na mojej liście, na którą czekam, to Final Fantasy VII Remake. Tak, oczywiście mam świadomość, że twórcy zamierzają wydać tą grę w formie takiej odcinkowej. Niemniej jednak naprawdę bardzo się cieszę, ponieważ pewnie tak jak wiecie z moich poprzednich filmików, ja na to niestety nie miałam konsoli i nie miałam możliwości, natomiast oglądałam Final Fantasy VII na konsoli mojej koleżanki. Coś tam sobie oczywiście pograłam, ale wiadomo, najbardziej marzyłam, żeby móc przejść tą grę sama. A kiedy już miałam konsolę, miałam komputer, no cóż, było wiele nowszych gier, które trzeba było ukończyć i tak się okazało, że mija któryś tam rok z kolei, a ja Final Fantasy VII nigdy nie grałam. Numer 3 na mojej liście to Doom Eternal. Ja wiem, że ja wyglądam uroczo i w ogóle i nikt mnie nie posądza o to, że jeżeli wracam do domu, to lubię sobie odpalić komputer i siać zniszczenie w piekle, tak? Ale tak, uwielbiam to i muszę przyznać, że to, co zrobiła firma Bethesda z odświeżeniem tytułu Doom, to jest najlepsze, co zrobiła w ostatnich latach. Miałam okazję zagrać w Doom na PGA 2019 i wspominam te 15 minut bardzo dobrze. Ta muzyka, ta mięsista walka, ta strzelanina, to jest dokładnie to, na co czekam.
I muszę przyznać, że miałam okazję dotknąć kolekcjonerki i bardzo żałuję, że nie mam wystarczająco organów, aby sprzedać je, żeby sobie zakupić tą kolekcjonerkę, bo kosztuje ona trochę. Naprawdę chciałabym mieć ten hełm, ale obawiam się, że niestety nie dam rady. Może poproszę świętego Mikołaja, a nie, to już marzec będzie. W każdym bądź razie na pewno zagram w Doom Eternal na stówę i zamierzam się cieszyć tą rozwałką i krwią bryzgającą na ekranie. Teraz to będzie pozycja mniej więcej czwarta, tak. Czwartą grę, która wychodzi także w marcu, to będzie Vampire the Masquerade Bloodlines 2. Świat Wampira Maskarady to coś, z czym zakochałam się jeszcze w liceum, grając z moimi znajomymi w Wampira Maskaradę. Pozdrawiam wszystkich z tej grupy, jeżeli w ogóle jeszcze traficie tutaj kiedyś, będziecie mnie oglądać. Ale przyznaję, że grę, która później wyszła, nie do końca ukończyłam i mam dlatego wielkie, wielkie nadzieję, że ta nowa odsłona będzie zdecydowanie lepsza i pozwoli rozwinąć świat wampirów w nieco mniej spartlający sposób, taki bardziej mroczny i stworzy nową linię RPG-ów z wampirami, serio, bo to jest świetny świat i według mnie zasługuje na rozwinięcie w formie gry. Dlatego właśnie na pewno będę ogrywać ten tytuł i mam nadzieję, że będzie on dobry, przynajmniej dobry. I nie będzie miał tyle bugów. Numer 5 na mojej liście to również numer 5, jeżeli chodzi o odsłonę gry. Persona 5 Royal. Wprawdzie grałam już w Personę 5, która wyszła już jakiś czas temu, ale Persona 5 Royal to ma być rozszerzenie tej gry o nową bohaterkę, nowe scenariusze i nowe wątki, więc na pewno będę chciała zagrać, zwłaszcza że w poprzedniej Personie 5 skończyłam z tą dziewczyną, z którą nie chciałam do końca romansować, więc chętnie zaromansuję sobie z jakąś inną. Oczywiście w Personie 5 nie tylko o romanse chodzi. Ten świat dungeonów, który został odświeżony i trochę bardziej dostosowany do, nazwijmy to, europejskich klimatów, zdecydowanie do mnie przemawiał, był super i naprawdę bardzo chętnie zagram w Persona 5 Royal, którą zresztą już mam zamówioną i wiem, że przyjdzie do mnie 31 marca. Pod warunkiem, że twórcy nie postanowią przenieść premiery, a to twórcy lubią robić. Tak oto dotarliśmy do pozycji 6 i do 16 kwietnia. Tak, wszyscy wiedzą, co będzie 16 kwietnia. Cyberpunk 2077. Kto twierdzi, że nie czeka na tą grę, ten kłamie. Nawet jeżeli nie zamierzacie kupować tej gry, to nie wierzę w to, że nie jesteście zainteresowani, czy CD Projekt Red osiągnie ten sam sukces, co w przypadku Wiedźmina. Naprawdę, Wiedźmin stał się światową marką i dzięki temu Redzi stali się studiem, które jest rozpoznawane na całym świecie. I pytanie, czy będzie w stanie powtórzyć ten sukces w świecie, który jest jednak bardzo, bardzo odmienny od Wiedźmina. Ja wiem na pewno, że chcę zagrać i będę grać. Na pewno na PS4, na PC, na każdej <laughs> możliwej konsoli, na którą będę w stanie.
Na Switchu pewnie też. Ponieważ świat cyberpunka jest dla mnie w jakiś sposób bardzo bliski. Cyberpunk to jest ten klimat, który według mnie jest bardzo niedoceniony w bardzo wielu dziedzinach, zarówno w filmie, komiksie, jak i grach. I chciałabym naprawdę zobaczyć świetną grę właśnie w stylu RPG-owym, w świecie cyberpunkowym i mam nadzieję, że Cyberpunk 2077 będzie tak dobry, że będę mieć problemy z nagraniem filmiku recenzji, bo nie będę w stanie się od niego oderwać. Dotarliśmy do miejsca siódmego, a na miejscu siódmym na pewno coś, na co wielu z Was czeka, czyli The Last of Us 2. The Last of Us to była pierwsza gra, którą zagrałam w ogóle na konsoli PlayStation, jeszcze na PlayStation 3. I właśnie uświadomiłam sobie, jak dawno to było. I jeszcze kiedy grałam na PlayStation 3, na The Last of Us 1, patrzyłam na tą grę i nie byłam w stanie uwierzyć, jak piękne są gry, jak niesamowita potrafi być grafika, jakość, wygląd tych gier, jak miodna potrafi być rozgrywka i nie wierzyłam w to, że gry staną się jeszcze piękniejsze. A jednak The Last of Us 2 ponownie będzie tą grą, która jednocześnie pojawia się na takim styku dwóch różnych generacji konsol, bo zakładam, że na pewno, <laughs> oczywiście, że na pewno, bo ponieważ to jest w kwietniu, ukaże się ta gra na PlayStation 4, a na pewno później pokaże się także na PlayStation 5, więc bardzo mnie ciekawi, jaka będzie rozstrzał wyglądu tych gier. Ale tu nie tylko o wygląd chodzi, także chodzi o gameplay. Tym razem będziemy podróżować z Ellie i zobaczymy, jak potoczyły się jej losy w świecie, który można powiedzieć, że nie sprzyja przeżyciu. Po raz kolejny będziemy mogli odwiedzić ten świat, który da nam świetną historię, wzruszającą, a jednocześnie trochę gameplayu, a nawet dużo gameplayu. Na miejscu ósmym mam nadzieję, że coś, co nadejdzie w tym roku, jednak tym razem nie zostanie przesunięte na kolejny rok, czyli Ghost of Tsushima. Ghost of Tsushima ma się ukazać w wakacje 2020, jeżeli nic się oczywiście nie zmieni. Uwielbiam gry Dark Soulsowe, ale jednak mam nadzieję, że nie będą się aż tak bardzo mocno skłaniać ku Dark Soulsom, ponieważ tego typu gier jest już dużo, za dużo. I mam nadzieję, że dadzą nam troszeczkę takiej akcji wyważonej, jest trochę z RPG i nie mam pojęcia tak naprawdę, czego się spodziewać, ale liczę na świetną japońską przygodę i liczę na to, że wreszcie samuraje dostaną to, co powinni dostać, czyli naprawdę dobrą, dobrą grę o tym świetnym okresie w historii Japonii. A na miejscu dziewiątym Senua's Saga Hellblade 2. Jeżeli ktokolwiek z Was nie widział zapowiedzi Hellblade'a 2, to szczerze polecam. Naprawdę robi ciary i aż ciężko uwierzyć, że jest to coś stworzonego w komputerze.
Jeżeli ktoś z Was nie grał nigdy w Hellblade, powinniście zdecydowanie, jeżeli macie konsolę, bo to jest, która zapada w pamięć, naprawdę. Tak świetnie zrealizowanego pomysłu na postać, która posiada pewnego rodzaju problemy ze schizofrenią, jeszcze nie widziałam. To jest świetna gra, która łączy ze sobą świat wikingów, nordyckich legend i problemy natury psychicznej. Ja tutaj nie żartuję, ponieważ twórcy konsultowali się w trakcie tworzenia swojej gry z osobami, które mają schizofrenię. Zresztą jeżeli zagracie, polecam także świetny dokument, który jest związany właśnie z tą grą. Twórcy wzięli pod uwagę, jak powinna wyglądać właśnie podróż takiej osoby, co jest doskonałe. Absolutnie doskonałe. I szczerze mówiąc, nie byłam pewna i nie wiedziałam, czy w ogóle kiedykolwiek będzie kontynuacja. Godziłam się z tym, że po prostu już nigdy nie będzie takiej kontynuacji, ponieważ była to trochę przygoda na raz, ale jednak powstanie kontynuacja. Jak zobaczyłam trailer, to nie wiem jak wy, ale jeżeli ta gra wyjdzie w tym roku, to ją kupuję w dniu premiery. A na miejscu 10 umieściłam kilka gier, ponieważ to są gry, które są w moim kręgu bardzo mocnego zainteresowania, a jednak z drugiej strony bardzo poważnie się zastanawiam, czy one się udadzą. Dlatego równorzędnie ustawiam tutaj Nioh 2, kontynuację Nioha, który był takim Dark Soulsami w świecie Japonii, ale z drugiej strony miał dużo takich rzeczy, które bardzo potrafiły denerwować i irytować. Były to takie Dark Soulsy bardzo niedoskonałe, więc nie jestem pewna, czy w Nioh 2 uda się poprawić pewne rzeczy, ale mam nadzieję, że jednak tak i będzie to gra interesująca przynajmniej. Tak samo na tym samym miejscu umieściłabym Empire of Sin, czyli grę, która ma być osadzona w czasach prohibicji, trochę w klimatach mafii. Bardzo jestem zainteresowana, ponieważ mafia mi się bardzo zawsze podobała. Oczywiście mówię o tych pierwszych odsłonach, nie o trójce. Dalej mam straszne wspomnienia z tą grą. Dodatkowo w Empire of Sin zamieszany jest niejako Romero, więc jestem bardzo zainteresowana, jak to się rozwiąże. Tak samo chciałabym zagrać bardzo w Half-Life Alyx, ale z drugiej strony najprawdopodobniej nie zagram, ponieważ Half-Life Alyx wymaga posiadania sprzętu od Steama, który kosztuje 4000 zł. Pomimo tej ceny Steam nie narzeka na sprzedaż tego sprzętu, niemniej jednak ja... Jak już będę tym bardzo, bardzo bogatym youtuberem, to może ewentualnie sobie coś takiego kupię, ale na razie nie jestem przekonana, czy chcę kupować jeden sprzęt dla jednej gry. Sorry. Niemniej jednak bardzo mocno będę śledzić, jak powstaje ta gra, jak się gra, czy kiedykolwiek wyjdzie na PC-ta bez potrzeby posiadania sprzętu za grubą kasę. I na pewno wszystko, co będzie z nią związane, no bo umówmy się, to jest Half-Life, mimo wszystko jakiś Half-Life. Ostatnią grą będzie to Assassin's Creed Ragnarok, który już w tym momencie wiemy, a przynajmniej domyślamy się, że najprawdopodobniej wyjdzie jednak w tym roku, ponieważ pojawiły się już jakieś pewne przecieki Na Amazonie, że będzie można tą grę kupić, a najczęściej oznacza to, że już za niedługo będzie ogłoszona premiera tej gry. Jestem bardzo zainteresowana, ponieważ jestem mocno wkręcona w temat wikingów i takich klimatów i bardzo mi się podoba osadzenie asasyna w tych klimatach, a z drugiej strony wszystko wskazuje na to, że ten asasyn przestanie coraz bardziej być asasynowy. Ja osobiście jestem z tej grupy, która w jakiś sposób cieszy się z tego, ponieważ najbardziej podobał mi się Assassin Black Flag, który kompletnie nie był asasynem, więc jeżeli Assassin's Creed Ragnarok też będzie takim asasynem, trochę nie asasynem, to jestem bardzo na tak. Tak wygląda moja lista na 2020 rok. Napiszcie mi w komentarzach, jak wygląda wasza lista, czy jest zbliżona, czy jednak zupełnie celujecie w coś zupełnie innego. Może mi podpowiecie jakąś grę, którą zwyczajnie ominęłam, zapomniałam, że wychodzi w 2020, a pewnie też chcę grać. Napiszcie mi na dole, które gry Was interesują w 2020 roku, które na pewno zagracie. Tymczasem mam nadzieję, że Wam się podobało i jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawiacie lajka, zasubujcie kanał, ponieważ w 2020 mam wielką, wielką nadzieję osiągnąć przynajmniej 1000 subskrybentów. 1000! Ten 1000 chociaż. Dlatego zasubujcie kanał, będzie mi bardzo miło, zrobicie mi prezent na nowy rok. I do zobaczenia w kolejnym odcinku, w nowym, świetnym roku, pełnym świetnych nowych gier. Cześć i do zobaczenia. Szczęśliwego roku myszy albo szczura. Nie jestem pewna, który z nich jest patronem tego roku, ale na pewno któryś z tych małych gryzoni. Cześć!